Wysoka Rado, otwieram osiemdziesiątą czwartą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie. Serdecznie witam Panie i Panów Radnych. Serdecznie witam Pana Andrzeja Rychla, burmistrza miasta i gminy. Serdecznie witam Panią Danutę Pinderską, sekretarz miasta i gminy. Serdecznie witam Pana Andrzeja Chojnackiego, skarbnika miasta i gminy. Serdecznie witam Pana Adama Madeja, dyrektora biura burmistrza. Serdecznie witam Panią Magdalenę Czarny z Biura Rady Miejskiej. Serdecznie witam Nową Sarzyńską Telewizję Kablową Lokaltel. Serdecznie witam wszystkich Państwa, którzy na żywo oglądacie obrady dzisiejszej sesji. Wysoka Rado, na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszych obradach uczestniczy dziewiętnaścioro radnych. Nieobecni to radni Anna Kolano i Franciszek Wilk. Wysoka Rado, obrady Rady są tym samym prawomocne i Rada na dzisiejszym posiedzeniu może skutecznie podejmować uchwały. Wysoka Rado, dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza miasta i gminy. W chwili obecnej odczytam treść wniosku. Witam radną. Obradujemy w składzie dwudziestoosobowym. Nowa Sarzyna, ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pan Stanisław Kurlej, przewodniczący Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie. Stosownie do artykułu dwadzieścia ustęp trzy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym wnioskuję o zwołanie sesji Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie. W porządku obrad sesji proszę ująć następujące tematy. Podjęcie uchwał. jeden. W sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu, w sprawie zaciągnięcia zobowiązania ponad budżet dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. trzy. W sprawie zmian w budżecie gminy Nowa Sarzyna dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. W załączeniu projekty uchwał. Podpisany burmistrz Andrzej Rychel. Wysoka Rado, wprowadzam porządek obrad osiemdziesiątej czwartej sesji w brzmieniu jak w zawiadomieniu o tej sesji. Czy do przesłanego radnym porządku obrad ktoś z radnych, względnie pan burmistrz, chce wnieść propozycję jego zmian? Jednocześnie informuję, że ponieważ jest to sesja nadzwyczajna, stąd zgodnie z dyspozycją artykułu dwadzieścia ustęp cztery ustawy o samorządzie gminnym, w przypadku wniosku o zmianę porządku obrad złożonego przez radnego, abym taki wniosek mógł poddać pod głosowanie, potrzebna jest uprzednia zgoda wnioskodawcy zwołania dzisiejszej sesji nadzwyczajnej, czyli w tym wypadku burmistrza miasta i gminy.
Czy są propozycje zmian w porządku obrad? Pan Adam Madej, dyrektor Biura Burmistrza, działający na podstawie upoważnienia burmistrza miasta i gminy. Proszę uprzejmie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w imieniu Pana Burmistrza wnioskuję o poszerzenie porządku obrad o punkt podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na udzielenie poręczenia przez Gminę Nowa Sarzyna weksla in blanco wystawionego przez Spółdzielnię Socjalną Projekt Remiza w ramach umowy na udzielenie wsparcia finansowego Spółdzielni Socjalnej Projekt Remiza z siedzibą w Łętowni. Proponuję, aby to był punkt pierwszy porządku obrad. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są inne propozycje zmiany porządku obrad? Nie widzę, ponieważ została złożona propozycja zmiany porządku obrad przez burmistrza miasta i gminy, więc w chwili obecnej poddam ją pod głosowanie. Kto z szanownych radnych jest za zmianą porządku obrad polegającą na jego poszerzeniu poprzez podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na udzielenie poręczenia przez gminę Nowa Sarzyna weksla in blanco wystawionego przez Spółdzielnię Socjalną Projekt Remiza w ramach umowy na udzielenie wsparcia finansowego Spółdzielni Socjalnej Projekt Remiza z siedzibą w Łętowni. Ten projekt uchwały byłby procedowany jako punkt pierwszy porządku obrad. Proszę o głosowanie. Dziękuję. W głosowaniu wziął udział dwudziestu, dwudziestu radnych. Za, za zmianą porządku obrad głosowali wszyscy przed chwilą przeze mnie wymienieni radni. Stwierdzam, że zaproponowana zmiana porządku obrad uzyskała bezwzględną większość ustawowego składu Rady Miejskiej, a tym samym została wprowadzona do porządku obrad. To oznacza tym samym, że pierwotnie zaproponowane punkty porządku obrad jako jeden, dwa, trzy otrzymały oznaczenie jako punkty dwa, trzy, cztery. W chwili obecnej odczytam porządek obrad, który w dniu dzisiejszym będzie realizowany przez Radę Miejską, a przedstawia się on następująco. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na udzielenie poręczenia przez gminę Nowa Sarzyna weksla in blanco wystawionego przez Spółdzielnię Socjalną Projekt Remiza w ramach umowy na udzielenie wsparcia finansowego Spółdzielni Socjalnej Projekt Remiza z siedzibą w Łętowni. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zaciągnięcia zobowiązania ponad budżet dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Nowa Sarzyna dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Wysoka Rado, przystąpimy, przystępujemy do realizacji porządku obrad. Punkt pierwszy to podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na udzielenie poręczenia przez gminę Nowa Sarzyna weksla in blanco wystawionego przez Spółdzielnię Socjalną Projekt Remiza w ramach umowy na udzielenie wsparcia finansowego Spółdzielni Socjalnej Projekt Remiza z siedzibą w Łętowni. Projekt uchwały nosi numer osiemdziesiąt cztery przez sześćset sześćdziesiąt trzy przez dwa tysiące dwadzieścia trzy. Proszę o przedstawienie uzasadnienia tego projektu uchwały. O głos prosi pan Adam Madej, dyrektor Biura Burmistrza. Proszę uprzejmie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, projekt uchwały dotyczy wyrażenia zgody na udzielenie poręczenia przez Gminę Nowa Sarzyna Dla Spółdzielni Socjalnej Projekt Remiza w ramach umowy o udzielenie wsparcia finansowego Spółdzielni Socjalnej Projekt Remiza przyznanej przez Podkarpacki Regionalny Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej w ramach projektu Nawigator dwa, Program Rozwoju Ekonomii Społecznej, który jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego w działaniu osiem pięć Wspieranie rozwoju sektora ekonomii społecznej w regionie. W ramach złożonego wniosku o dofinansowanie została przyznana dotacja na utworzenie nowych miejsc pracy w spółdzielni, a mianowicie e, może spółdzielnia zatrudnić dwóch pracowników na jedną czwartą etatu, gdzie w ramach utworzenia tych dwóch miejsc pracy zostanie przekazane wsparcie pomostowe do końca roku w kwocie dwa tysiące czterysta złotych na jedno stanowisko oraz dotacja na doposażenie stanowisk pracy w kwocie czterdziestu dwóch tysięcy złotych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Czy ktoś z radnych ma jakieś wnioski, uwagi, zapytania dotyczące omawianego projektu uchwały? Nie wi- Pan radny Robert Sondej, proszę uprzejmie.
Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Kilka miesięcy temu również był weksel in blanco, że tak powiem, głosowany. Dotyczyło to chyba trzech spółdzielni, w tym wypadku teraz spółdzielni Remiza. czterdzieści tysięcy to jest sporo pieniędzy. Na jaki cel to pójdzie, bo tam z jakim przeznaczeniem, tak dokładnie?
Dziękuję. Pan dyrektor Adam Madej, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jeżeli chodzi o ten wniosek o dofinansowanie, zostanie stworzone dwa miejsca pracy, które będą dotyczyć obsługi cateringowej wydarzeń, eventów związanej z zamiejscowym, jak gdyby, tą zamiejscową działalnością. W ramach dotacji na doposażenie zostanie zakupiony namiot wraz z wyposażeniem na tego typu organizację tego typu wydarzeń. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze głos prosi pan radny Robert Sondej.
Dziękuję za odpowiedź, bo spodziewałem się, że jeszcze kolejny samochód, bo tych kilka jest samochodów. Jeżeli chodzi o namiot, no to pewnie jest taka potrzeba. A jeżeli są pieniądze, trzeba ich wykorzystać. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze głosy w dyskusji? Nie widzę. Zamykam dyskusję i poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały o numerze osiemdziesiąt cztery przez sześćset sześćdziesiąt trzy przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie wyrażenia zgody na udzielenie poręczenia przez gminę Nowa Sarzyna weksla in blanco wystawionego przez Spółdzielnię Socjalną Projekt Remiza w ramach umowy na udzielenie wsparcia finansowego Spółdzielni Socjalnej Projekt Remiza siedzibą w Łętowni. Proszę o głosowanie.
Dziękuję. W głosowaniu wziął udział dwadzieścia radnych. Za przyjęciem uchwały było dziewiętnaście radnych. Nikt nie był przeciw jej przyjęciu, natomiast jeden radny wstrzymał się od głosowania. Wysoka Rado, stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła uchwałę numer osiemdziesiąt cztery przez sześćset sześćdziesiąt trzy przez dwa tysiące dwadzieścia trzy. Wysoka Rado, punkt drugi porządku obrad to podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu. Prosiłbym także w tym wypadku, tym razem chyba pana burmistrza Andrzeja Rychla, o przedstawienie uzasadnienia dla tego projektu uchwały. Proszę uprzejmie.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że powiat leżański złożył wniosek na, do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, który został pozytywnie rozstrzygnięty i otrzymał dofinansowanie do remontu drogi w Woli Zarczyckiej od, tak może powiem, nie tymi numerami, tylko tak bardziej obrazowo, czyli od kościoła do kółka. Jak ktoś zna Wolę Zarczycką, ten odcinek będzie w ramach tego wniosku przebudowany. A w związku z tym, że wszystkie gminy powiatu leżańskiego w ramach inwestycji drogowych pięćdziesiąt procent wkładu do danej inwestycji przekazują w, w ramach pomocy powiatowi i my w ten sposób też tutaj proponujemy rozwią- takie rozwiązanie. Powiat przeprowadził już postępowanie przetargowe, aby móc podpisać umowę. Niezbędna jest właśnie ta uchwała zabezpieczająca te środki. Zadanie zostanie wykonane do końca maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Całość tej inwestycji to jest milion sto czterdzieści tysięcy. Nasz wkład to jest dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy. Dziękuję.
Dziękuję. Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Czy ktoś z radnych ma jakieś wnioski, uwagi, zapytania? Nie widzę. Zamykam dyskusję i poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały numerze osiemdziesiąt cztery przez sześćset sześćdziesiąt cztery przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżańskiemu. Proszę o głosowanie. Dziękuję. Głosowało dwadzieścia radnych. Wszyscy radni byli za przyjęciem tej uchwały. Wysoka Rado, stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła uchwałę numerze osiemdziesiąt cztery przez sześćset sześćdziesiąt cztery przez dwa tysiące dwadzieścia trzy. Wysoka Rado, punkt trzeci porządku obrad to podjęcie uchwały w sprawie zaciągnięcia zobowiązania ponad budżet dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Projekt tej uchwały wiąże się nierozerwalnie z tematyką przed chwilą przez nas przegłosowaną, a ta uchwała umożliwia podpisanie burmistrzowi umowy w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżańskiemu, aby ten mógł też spiąć ten, spiąć ten projekt finansowo i móc też podpisać umowę z wykonawcą tej inwestycji.
Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Czy ktoś z radnych ma jakieś wnioski, uwagi, zapytania dotyczące omawianego projektu uchwały? Nie widzę, zamykam dyskusję. Poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały o numerze osiemdziesiąt cztery przez sześćset sześćdziesiąt pięć przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie zaciągnięcia zobowiązania ponad budżet dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Proszę o głosowanie. W głosowaniu wzięło udział dwadzieścia radnych. Wszyscy radni byli za przyjęciem tego projektu uchwały. Wysoka Rado, stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła uchwałę o numerze osiemdziesiąt cztery przez sześćset sześćdziesiąt pięć przez dwa tysiące dwadzieścia trzy. I przed nami ostatni projekt uchwały. Jest to uchwała w sprawie zmian w budżecie gminy Nowa Sarzyna dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jeszcze w dniu dzisiejszym do tego projektu uchwały zostały wprowadzone autopoprawki. Proszę o syntetyczne przedstawienie tego projektu uchwały skarbnika pana Andrzeja Chojnackiego. Proszę uprzejmie.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie obejmuje następujące elementy. Wprowadzenie po stronie dochodów dotacji celowych uzyskanych w ramach zwrotu wydatków wykonanych w roku poprzednim, czyli dwa tysiące dwudziestym drugim, w ramach Funduszu Sołeckiego. Jest to kwota sto jedenaście tysięcy pięćset dwadzieścia pięć złotych i ta kwota wraz z uzyskanymi odszkodowaniami za szkody w instalacjach O Z E w wysokości dwa tysiące sto złotych po stronie wydatków zostaje przeznaczona na wykonanie dokumentacji projektowych dróg do wniosków o dofinansowanie z funduszy zewnętrznych. Kolejna kwota wprowadzana po stronie dochodów to środki uzyskane z nadleśnictwa na realizację projektów Klasa z drewna w zespole szkół w Nowej Sarzynie. Wynoszą one osiemdziesiąt trzy tysiące osiemset czterdzieści jeden złotych i w takiej samej kwocie w paragrafie drugim po stronie wydatków zostają kierowane na realizację tegoż projektu. Paragraf trzeci natomiast zmian w budżecie obejmuje przeniesienia między wydatkami i tak, zmniejszamy wydatki bieżące, które były przeznaczone na dowozy na wybory osób uprawnionych, kwota pięć tysięcy czterysta czterdzieści złotych. To zmniejszenie jest z tego tytułu, że wprowadziliśmy tam, aby można było podpisać umowę przed wyborami, środki własne, a dotacja przyszła po wyborach, wobec powyższego jak gdyby zastępuje nam dotacja celowa te środki własne, które możemy przeznaczyć na inne cele. Kolejna pozycja zmniejszeń to spłata odsetek od zaciągniętych kredytów i pożyczek dziewiętnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy złote. Środki na zakup węgla siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, natomiast w ramach wydatków majątkowych zmniejszamy kwotę środków planowanych na przebudowę mostu w Woli Zarczyckiej sto pięćdziesiąt tysięcy złotych i zagospodarowanie terenu obok budynku MOSiR w Nowej Sarzynie trzydzieści siedem tysięcy złotych. To są środki pozostałe po zrealizowaniu tej inwestycji. I te środki kierowane są na następujące zadania. W ramach wydatków bieżących na remonty dróg i chodników według wskazań burmistrza dwadzieścia tysięcy złotych, na wykonanie map do celów inwestycyjnych dwa tysiące złotych. Środki na realizację projektu Klasa z drewna dziewiętnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy złote. Chodzi tu o dodatkowe środki ponad dotację na zabezpieczenie wymaganego w tym zakresie wkładu własnego. Kolejna pozycja to remont ławek i urządzeń zabawowych piętnaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt pięć złotych i remont obiektów małej rekreacji oraz plenerowych obiektów sportowych sześć tysięcy złotych. Natomiast zwiększane wydatki majątkowe to wykonanie dokumentacji projektowych dróg do wniosków o dofinansowanie z funduszy zewnętrznych trzydzieści sześć tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. To jest jakby uzupełnienie tej kwoty, która była wprowadzona w paragrafie drugim. Kolejna pozycja to zakup sprzętu G P S do wskazywania granic gminnych działek ewidencyjnych dwanaście tysięcy trzysta złotych. Kolejna to zagospodarowanie terenu na działce numer ewidencyjny jedenaście dziewięćset siedemdziesiąt przez jeden Woli Zarczyckiej. I ostatnia wprowadzona dodatkowo to jest zakup i montaż kotła gazowego C O z armaturą i modernizacja urządzeń kotłowni w szkole podstawowej w Wólce Łętowskiej siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. To jest pozycja wynikająca z tego, że kocioł uległ tam awarii i dotychczasowy system grzewczy nie funkcjonuje i stąd też konieczność poniesienia nakładów, aby można było ogrzać ten obiekt. I ostatnia pozycja, którą obejmuje zmiany w budżecie, to jest podniesienie limitu, limitu, który Rada przyznaje na poręczenia i gwarancje do kwoty pięciuset dwudziestu tysięcy złotych. To jest po to, aby można było, aby można, burmistrz mógł udzielić poręczenia tego, które przed chwilą było głosowane. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Czy ktoś z radnych ma jakieś wnioski, uwagi, zapytania dotyczące omawianego projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję i poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały o numerze osiemdziesiąt cztery przez sześćset sześćdziesiąt cztery przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie zmian w budżecie gminy Nowa Sarzyna dwa tysiące dwudziesty trzeci rok wraz z autopoprawkami. Proszę o głosowanie.
Yy, dziękuję. W głosowaniu wziął udział dwadzieścioro radnych. Yy, za przyjęciem uchwały było dziewiętnaścioro radnych. Nikt nie był przeciw, natomiast jedna radna wstrzymała się od głosowania. Yy, Wysoka Rado, porządek obrad został zrealizowany. Dziękuję za uczestnictwo. Zamykam osiemdziesiątą czwartą sesję Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie.